Witam ponownie w Zagrajmy w Pokemon Crystal.
Om nom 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 nom.
Hej, ja, hej, hello, tu celeb55.
Tak, mam gości, którzy goszczą u mnie kolejny raz, gdyż nagrywaliśmy to już kiedyś.
Byłeś taką sierotą, że nagrałeś tylko 5 sekund.
Nie, nagrały się 5 minut, ale nagrywałem 10 minut.
Kłamiesz! Kłamiesz!
Tak, the recording is a lie. Au.
O Boże, znowu ten dziad.
Tak, znowu ten dziad szuka swojej wnuczki.
Znowu szuka tej samej wnuczki.
Wnuczki.
Wnuczki, tak.
Pod tym samym stołem.
Stary dziad z niebieskimi włosami szuka swojej wnuczki.
Pod tym samym stołem. Tak.
Nic tutaj nie ma.
Szukaj pod tym stołem.
Nie, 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 nie.
Przeglądamy kosze na śmieci jak ostatnio?
W sumie nie, bo nic w nich nie ma. Tak, z tym łysym, grubym, prawie łysym, grubym facetem można zawalczyć.
Zrób to.
Tutaj jest dużo ludzi do walczenia, ale my nie będziemy walczyć z nikim, bo mi się nie chce po prostu.
Bo jesteś słaby.
Tak, a ta kabina jest dla dwóch osób. Tak, dwa łóżka, cześć. A to jest nasza kabina. Wow, dostaliśmy łóżko, dostaliśmy komputer i dostaliśmy tosty.
Oczywiście, jedyny pasażer z komputerem.
Tak! Przecież ja jestem pasażerem deluxe. Ja muszę mieć komputer, nie mogę wytrzymać bez Tibi.
Kurczę, masz 11 lat. 11-latkom jeszcze dają komputer.
A on nie ma kosza na śmieci, gdzie on utylizuje rzeczy? Bo jak będzie, bo patrz, bo jak wrzuca tutaj w okienko na przykład, to to idzie do mojego pokoju.
Zjada je. <laughs>
Ale on jest gruby. Jak myślisz?
On
Dlaczego?
Ma jedno łóżko i ma dwa stoły i ma dwie porcje jedzenia i dwie kawy.
zjada te śmieci.
I 4 siedzenia.
Dlaczego? Gro, dlaczego?
Jest 4 siedzenia.
Tak, wszyscy są trenerami i ich swędzi, żeby... No, żeby się bić. A tu też jest podwójny pokój, tylko to jest sunięte łóżko.
Kurczę.
Dawaj na Pokemony, zaraz się zmiota.
Pewnie.
Dobra, chodź.
<laughs> Zasięg tego dziada mnie powala za każdym razem.
Cheater! Chyba ostatnio też się na to tak natknąłem.
Tak.
Tak.
Nie. Delibird!
Delibird! Tak! Tak! Tak!
Patrz, jaki
Tak!
Zaraz.
Delibird jest słaby.
Mają Pikachu na koszuli, nawet ten mały jest przebrany za Pikachu, a co mają? Deliberta.
Delibirda. Ale to jest Shiny Pikachu, bo on jest biały.
<laughs>
A on ma bliźniaczki. Tak, to jest niebieskowłosy dziad, który szuka swojej wnuczki. Wow.
A tak naprawdę pedofilia.
I can't find my granddaughter. To może byś ruszył tyłek.
O nie, o nie, co ja zrobię? Nie mogę się ruszyć, bo nie wiem, nie umiem chodzić.
Bo skrypt mi nie pozwala.
Yeah!
Skręcił kostkę, gdy na ciebie wpadł.
Moonwalk guy.
Tak, hej, dawaj tu Gandalfa.
I Ech.
Zaraz, jak to było? You shall not pass!
Przechytrzysz go. Wiem, że możesz.
<laughs> Musisz być szybki!
Damn it. On chce, żebyśmy znaleźli jego kolegę.
Masz Finger. O!
Jego kolegę. Jego kolega był tu. Tak? Nie.
Nie. To był grubas.
Szlak.
Tu.
Jego kolega był tu. W magiczny sposób.
Nie ma.
Patrz do mnie, jak do ciebie mówię.
To czarodziej.
Tak, czarodziej w niebie. To jest Blue Mage z Final Fantasy.
To jest brat Gandalfa.
O Boże, Blue Mage koleguje się z Gandalfem.
Gandalf też był Blue Mage'em, tylko udawał.
Gandalfem?
Blablabla, Safeguard.
I oczywiście maczot zrobiony z czegoś brązowego.
A, czy ja chcę Safeguard? Nie, nie chcę Safeguard, bo Safeguard jest
Nie.
Do dupy.
no, do chrzanu w tej grze.
Do dupy.
Co to robiło?
Do dupy.
Nie możesz mieć status problemu?
Chroniło przed statusem, tak, ale na single playerze, serio. O, on wrócił do... Przeszukajmy jego śmiecie, kiedy go nie ma.
Znowu?
Szlak.
Om nom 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 nom.
Już sprawdzałeś ten kosz.
No ale może on się pojawił, to może się nowe śmiecie pojawiły.
Ano.
Kot drapie w moje...
Logika!
Chwila, kot drapie w moje drzwi.
Har, har.
Har, har. Har, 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 har.
A little girl?
A little girl, you say.
Dobra, to jest woda, tak? Tam u góry.
Tak, statek tonie.
Tak.
Titanic 2.
Ratunku!
Smoki, ludzie, smoki!
Robimy trailera do Titanica dwójki.
O nie, to góra loda. Poza tym, po co jest okno tutaj? Wyjaśni mi to ktoś?
Logika!
Ech, logika. Logika gier komputerowych.
Inaczej. Matma!
O nie!
Matma nie jest logiczna. A to jest 8 łóżek.
Cicho!
Wow, 8 łóżek, a tylko jeden facet.
To jest dziewczyna chyba, nie.
Nie, nie.
A co robi ten facet?
Ten facet robił...
O! Jak kapitan w pierwszej części Red Blue.
Tak. Tak, a to chyba ten sam kapitan jest. Nie, nie, nie rozmawiam z tobą, dziewczynko. Też się nabrałem na ciebie. Jesteś pułapką!
<laughs> Może to objaśnij dokładnie, bo to może źle zrozumieć można.
Dobrze, w tej pułapce chodziło o to, że ona się... Ona stoi tak, prawda? To się odwraca i walcz ze mną!
I'm bored. Fight with me.
A mała dziewczynka jest tutaj.
Jej! Jako jedyny pasażer na... Właśnie, jako jedyna osoba na tym statku on ma książkę. Ale nie może do niej sięgnąć. Ach, ironia. Kapitanie, pobaw się ze mną, plosę. I chcę się bawić więcej. Pociągnij go za brodę. Nie, ja mam tylko 10 lat, nie bawię się z tobą. Dziewczyny są B w tym wieku.
<laughs>
O, magiczny teleport.
To skrypt.
Tu, tu. Ach, nie, nie.
Secator, was it? I'm calling the police!
Oh yeah!
You, what have you done to my granddaughter? Metal Coat, bezużyteczny dla mnie przedmiot.
To ewoluuje, zdaje się, Onixa, gdy się go wymienia.
Załóż sobie.
Onixa albo Scythera w Steelixa i Scizora. Podczas wymiany z tym przedmiotem.
Dokładnie.
Tak jak King's Rock w Poliwhirla w Politoeda? Tak, Poliwhirla w Politoeda i Slowbro w Slowking.
Tak, w Politoeda i jeszcze...
Nie, Slowpoka w Slowkinga.
Kurczę!
To jest skomplikowane, tak.
Slowpoke zarąbisty.
Właśnie, a ciekawe, co mówi kapitan.
Confusing shit.
Nie, ciekawi mnie to. Ciekawe, czy da nam kat.
Tak.
Nie da.
Ja chcę kat.
Ale Red już go zabrał.
Może ci da HM9.
Nie! Nie!
Ciekawe, co powie.
O.
<laughs>
Tak, to go wykończyło.
Jest już stary, tak.
Wyciągnęło to z niego resztki sił. Niedługo umrze. Jest stary, to musi umrzeć.
Tu można wrócić.
Spoiler!
Tu można wrócić, prawda? Na ten statek.
Chyba tak, tak mi się wydaje. Właściwie to chyba w naszym pokoju kiedyś się pojawia rabuś.
Co?
To.
No tak, rabuś. I nie wiem, czy on nie grzebie w naszych śmieciach wtedy. Za którymś razem.
To Menel.
Włóż tam coś bezużytecznego.
Sprawdźmy, co on ma w śmieciach.
Wypuść mnie.
Jej.
Vermilion City.
Nie.
Jak to było?
Ale dlaczego?
Spoiler, spoiler, spoiler.
Mi się tu nie podoba. Dlaczego? Nie!
Ostatnio, gdy ja nagrywałem Pokemon, co było jakieś pół roku temu, właśnie skończyłem w Vermilion.
A tu nic nie ma.
Może mnie spotkasz.
Tak, spotkam cię, jak ty wysiadasz ze statku.
No.
<laughs> To było dobre.
Będzie jakże pasjonująca walka.
Tutaj powinien być ten past mode.
Pokemony poziomu 20 na 50, 30.
Tu po prawej chyba masz jakąś zagadkę, z tego co pamiętam.
To.
Jakiś item.
Nie, to Snorlax.
Lawa Kuki? Nie wróć, lawa Kuki była później.
Jakbyś popłynął, to byś znalazł. Snorlax!
A, Snorlax.
Nienawidzę cię.
A, potem to objaśnię kiedyś przy okazji. Naprawdę?
Ja chcę
A.
Wiesz, już trochę mamy nagrane tak jakby w przód,
lawa kuki.
Tak, wiem, wiem.
więc...
Tak, w następnym odcinku będziemy w tamtym, tym, o właśnie w tym budynku, więc do następnego razu, naprawdę.
Lawa kuki.
Ja nie chcę tego przedłużać.
On by nie zdobył full killa, gdyby nie ja. Ja mu mówiłem.
Tak, on mi powiedział tak, więc do następnego razu, trenerzy.
Tak.